Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. Dzisiaj temat dotyczy wyprawy. Nie byle jakiej wyprawy, ponieważ jedziemy do Rzeszowa. Załadowanie oczywiście, samochód aż po brzegi, ładowarki, kable, głośnik, wszystko czego potrzebujemy mamy ze sobą. Oczywiście przypominam, przeprowadzam się do Rzeszowa, szukam ekipy na moto. Jeśli jeździsz na moto, daj mi znać. Bagol, oczywiście tak, mamy kurczaki mrożone, szczury, głośnik, kable, no właśnie, dużo kabli. No i oczywiście po 4 minutach wyprawy musimy się zatrzymać na Orlenie. Po jedzonko dla mojej panny, bo oczywiście głodna. Przynajmniej wyszła ze znakomitą stylóweczką, jaką możemy właśnie zauważyć tutaj. Uśmiechnięta, radosna w promieniach słońca. Jedziemy w świetnych humorach. Droga z Lublina do Rzeszowa trwa 2 godziny. Czy to jest długo? Uważam, że nie. No ale oczywiście drogę spędziliśmy całkiem fajnie, graliśmy w jakieś gry, ble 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 ble. Tak, nagrywam to tylko po to, żeby przedłużyć odcinek. Mniejsza. Jak widzicie, z Lublina ruszamy do Rzeszowa. O tak o, na mapie Polski nie wygląda to daleko, ale w sumie 2 godziny jeździć 3 razy w tygodniu, czy częściej, czy to nie jest fajnie. W każdym razie dojechaliśmy. No i oczywiście, jak wiecie, ja poruszam się już bez nawigacji, znam to miasto jak własną kieszeń, to chyba nie muszę mówić, prawda? No. Piękny Rzeszów, powiem wam szczerze, nigdy się nie przeprowadzałem do innego miasta i w tym momencie, przeprowadzając się do Rzeszowa, jaram się w chuj, a największa różnica jest taka, że właśnie tutaj widzimy autobus bez czułek. U nas są trolejbusy takie z czułkami, wiecie o co chodzi. Spójrzcie, jaka piękna infrastruktura, architektura. O, i zbliżamy się do takiego ważnego, nawet bardzo ważnego miejsca w Rzeszowie, czyli do wielkiej do wielkiej Naprawdę. Może myślicie, że żartuję, ale nie. Naprawdę. To przez ludzi nazywane jest Wielką Cip. Nie wiem, czy słyszeliście. A więc witam Was na miejscu. Wiem, że wszyscy oczekujecie, że zrobimy sobie room tour, ale jeszcze nie dzisiaj, dlatego że nie wszystko jest gotowe. Jeszcze sporo czeka mnie inwestycji, wiele terrariów chcę poprawić, więc pokażę Wam tylko tą część, tą niewielką część. Tutaj jest rec system z mniejszymi wężykami, tutaj jest rec system z najmniejszymi, czyli tam powiedzmy wszystkie moje właściwe. Tutaj oczywiście cała puła z pająkami i właśnie dzisiaj zajmiemy się pajączkami, ponieważ przeniesiemy sobie do nowych pojemników, do większych pojemników, które dostałem od Berniego, bo stwierdził, że jemu już nie są potrzebne, a ja oczywiście zbieram takie śmieci, więc wziąłem takie śmieci. Proszę bardzo, mamy pojemnik taki, taki, taki i jeszcze taki. Tak się składa, że właśnie te pojemniki dzisiaj dostaną swoich nowych lokatorów. A co to będzie? Już Wam tłumaczę. Ten mniejszy pojemniczek będzie na Salei.
Tutaj, Salei to jest właśnie ten pająk właściwie, którym się tak jarałem u Wojtka. Ten przeogromny kątnik, słuchajcie, jak ja go dostałem od Adriana. Dziękuję Ci, Adrian Spider Lublin, za ten cudowny prezencik. Nieprawdopodobnie szybko rośnie. Ale zanim to wszystko, po pierwsze, zajebiście ważna informacja. W ten weekend, czyli sobota i niedziela, pojawię się na targach. W sobotę w Rybniku, w niedzielę w Poznaniu. To będzie dla mnie mega ciężka podróż, ale zrobię to dla Was i podejmuję się, oblecę te dwie giełdy 2 dni pod rząd, dam jakoś radę. Ja tutaj przyjeżdżam bardzo często, nie mieszkam tutaj jeszcze na stałe, jeszcze jestem w Lublinie, w Rzeszowie będę już za moment, na stałe, dosłownie za moment, więc nie mogę się doczekać, bo daje mi to, bo męczy mi to łeb po prostu. Jak mnie tutaj nie ma przynajmniej 2 dni, to już mam gdzieś tam w głowie, kurde, czy wszystko jest w porządku, czy to się wszystko włączyło po dopuszczeniu, czy wszystko tam gra, nie mogę nic kontrolować. To jest naprawdę mega słabe uczucie, często gadam o tym z Bernim, Berni mi psychicznie pomaga, dzięki jeszcze raz, stary, za to wszystko, ale póki co skupmy się na tym. Salei idzie do tego pojemnika, bo po prostu rośnie jak na drożdżach. Co przyjeżdżam, to jest nowa wylinka. Także Salei trafia do tego pojemnika, bo za szybko rośnie, szczerze mówiąc nie przypuszczałem, że aż tak szybko. Nie wiem, czy wy pamiętacie, ale ten oto pajączek, nie wiem, czy to dobrze widać, średnio widzę z tej odległości, ten pajączek był dosłownie 3 razy mniejszy, on był o tak. On był o taki, jak zacząłem go karmić, jak zacząłem go hodować. Jest już tej wielkości, więc czas przenieść go, żeby miał miejsce do rozwoju. Oczywiście wrzuciłem mu świerszczyka. Jedyne, czego się obawiam, to o to, że nieprawdopodobnie skacze i jest zajebiście szybki. Więc na pewno będzie masa emocji. Odkładamy go na boczek i lecimy dalej. Kolejny pojemnik taki. Jest nieco niższy, ale jest obszerny. Więc idealnie, dosłownie idealnie nada się na przykład dla... Dołożymy tylko jeszcze troszeczkę torfu i stwierdzę, że idealnie nadaje się dla na przykład balfy. Momencik. Tu jest samiec. Tu jest samica. A więc tak, przeniesiemy ją teraz do tego pojemnika, odkładamy na boczek. Kolejny pojemnik, troszkę wyższy, daje odrobinę więcej możliwości, na przykład na pajęczyny, czyli chromka. Dokładnie tak. Tutaj wjeżdża moja chromka. Ona ma już tutaj bardzo dużo pajęczyny, sieci, sobie zrobiła super gniazdo, więc prawdopodobnie zrobimy tak, żeby wszyscy byli zadowoleni. Przeniesiemy jej to gniazdo i dorzucimy po prostu trochę jeszcze miejsca, żeby mogła się rozwijać dalej. A ja uwielbiam patrzeć na gniazda chromek, dlatego stwierdziłem, że dam jej jeszcze więcej miejsca. Więc odkładamy na bok i zostaje ostatni pojemnik w tych samych wymiarach. Jak widzicie, to są naprawdę już potężne pojemniki. I tutaj wjeżdża też coś, co pajęczynuje dość mocno i mam dość dużą sztukę, a mianowicie Murinus, Pterinochilus murinus usambara, samica, która jest po kopulacjach z moim samcem, więc też tutaj musimy, też przeniosę jej całe gniazdo, żeby nie czuła się jak na totalnej obczyźnie. Wiem, że część osób tak robi, część robi wszystko od nowa, ale ja przeniosę samo gniazdo, torf będzie świeży. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Także odkładamy na boczek. Najpierw zaczniemy sobie od najbardziej hardkorowego tematu, którego się trochę cykam, a mianowicie Salei. Bardzo szybki pająk właściwy. Czy jest agresywny? Raczej nie są agresywne, natomiast jak będzie chciał, to lepiej uważać, lepiej z dystansikiem. Torf jest taki, jest dość wilgotny, więc jest ok. Przydałyby się jakieś możliwości. Zaraz zobaczę, czy możemy wrzucić tutaj jakąkolwiek roślinkę, cokolwiek, żeby miała po czym po prostu chodzić. Chociaż nie ukrywajmy, że praktycznie non-stop siedzi po prostu na ściance, więc strzelam, że tutaj tak samo będzie, ale zobaczymy. Okej, znalazłem coś takiego. Sztuczną roślinkę. Gdzieś ją usadzę tutaj na połowie. Jeszcze tam troszkę podsypiemy ją torfem. Czy będzie z tego korzystać? Nie wiem.
Choć się domyślam.
Ale jestem pewny, że to sprawdzimy. Niedużo, jest to pająk właściwy, więc pamiętajmy, że z jedzenia pobiera wodę. Czy się dogadamy? Oj, oj, oj. To będzie mocna misja. Spróbujmy. Jak to zrobić? Jeszcze, kurde, nie wiem. Hyc, mamy, ale no widzicie, porusza się szybko. Jest bardzo szybka, a przy takim rozmiarze, czyli nie dość, że jest szybka, to jest jeszcze malutka, jest to utrudniające. Łatwiej by było, gdyby była większa, tak jak na przykład była u Wojtka, ale no niestety jeszcze rośnie, ale mam nadzieję, że faktycznie dorośnie do naprawdę solidnych rozmiarów, a patrząc na jej przyrosty, myślę, że to jest kwestia chwili. No to jeden pajączek poszedł już dość gładko. Co myślicie, co następne robimy? Bu, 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 bu. Ja bym zrobił balfę. Monocentropus balfouri, silnie jadowity ptasznik, bardzo ładny ptasznik. Ona również była z moim samcem, ale nie wiem, czy tutaj, nie wiem, czy to coś dało. Może odrobinkę ten torf z tej strony podlejemy. Do jednego rogu wrzucimy troszkę więcej tego torfu, dlatego że one robią sobie takie norki często. Przełożę jej ten korek, który jest tutaj w terra, żeby właśnie tą norkę jakby miała już gotową. Czy się jakoś mocno pogniewa? No oby, kurwa, nie. Oj, już wychodzi. No nie, nie będzie zadowolona. Pierwsze... O Chryste! Dziabła! I to grubo, no naprawdę nie jest w humorze. Dobra, uspokój się. Miseczkę przełożymy, tutaj damy ją do rogu. I sobie, no weź się, nie denerwuj. Dobra, słuchajcie, ona naprawdę jest wściekła. Serio jest wściekła. Widzicie to?
No totalnie nie jest zadowolona z przeprowadzki. Nie to co ja. Ja z przeprowadzki jestem bardzo zadowolony, aczkolwiek jeszcze nie doszła do skutku, ale już niedługo. Najmniej inwazyjnie. Ty, patrzcie. Może się uda całość. Dobra, jest nieźle. Nie, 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 nie. Ty tu zostajesz. Nie do końca taki miałem plan. Ale dobra. Poczekajcie. Zróbmy sobie trochę miejsca. No i teraz lecimy z manewrem. Uwaga, żebyście widzieli, co się dzieje. Dobra, ja bym chciał, tu gdzie usypałem jej górkę, przenieść jej to gniazdo, więc jakbyś mogła się troszkę przesunąć. Troszkę. Bez złości, tak jest. Super. Torf troszeczkę na boczek przerzucimy. Tamten. To gniazdo. Luz, luz, luz. Niech sobie idzie na ten swój wymarzony spacerek. To troszkę na bok weźmiemy, żeby miała tam miejsce w tej swojej dziupli. Okej, wracaj do siebie. No myślę, że o tak, jak najbardziej to daje radę. Troszkę tutaj nawilżę, żeby troszeczkę się to tak ulepiło. No i oczywiście do miseczki woda musi być. Proszę bardzo, pojemnik dla Monocentropus balfouri samicy jest gotowy. Tak jest, teraz znacznie lepiej, więcej przestrzeni, bardzo fajnie. A więc mamy już selej, mam już balfę. Oczywiście później spróbujemy sobie nakarmić pajączki, jak zwykle. Czyli tak, to już jest niepotrzebne. Jedziemy dalej. Dobra, mamy teraz do wyboru Murinusa albo Chromkę, więc dajmy, że Murinus na końcu. Zajmijmy się teraz Chromką. Chromka przepiękna i tutaj robimy to samo. Jako że gniazdo jest już naprawdę piękne, starała się długo, aby było aż tak gęste. Spróbujemy najmniej inwazyjnie jej to przenieść. W pierwszej kolejności spróbujemy przenieść samą chromkę. No. Jezu, jaka ty jesteś piękna, księżniczko. Możecie ją podziwiać. Spójrzcie, jaka ona jest piękna. Yeah. Całe szczęście, że ja użyłem czegoś takiego. I to wszystko, <laughs> czajcie, no normalnie. O, chromka nam ucieka. Dajcie mi chwilę. Nie, nie, nie. Chromcia. O, super. Nie, nie super. Dobra, mniejsza. Tutaj ona sobie zrobiła to gniazdo. Miseczkę przeniesiemy tutaj do rogu. Ok, nalejemy zaraz wody, ale pasowałoby tutaj, możemy dorzucić te tutaj jakieś korki i tak dalej. Dobra, a więc działamy tak.
Bierzemy troszkę tych włosów, jeszcze jej rozprowadzimy po terra, żeby miała więcej możliwości. Ja niestety jestem w trakcie przeprowadzki, jak dobrze wiecie, i no kurde, przyznam się, no nie wziąłem wszystkiego. Więc tutaj muszę pobrać materiału trochę z tego, co po prostu jest, ale ja myślę, że Chromka jak najbardziej sobie z tym poradzi. Chodź, malutka, chodź. Ona taka żwawa jest, powiem wam teraz. O shit, zbyt nawet. Przejdź se tam. No. No już jesteś u siebie, niunia. Już zostań tu. Zostań. Już. Uciekaj. Dobra, mamy to, kochani. Chromka przeniesiona. Czy było lekko? Tak, było lekko. Tylko nie wlałem jeszcze wody, ale na szczęście mam taki bardzo długi. I woda leci do miski prosto. No i tam gdzieś tam w tym miejscu możemy troszkę podlać. Ale chromki to wiadomo, ogólnie Sahara. W sensie Sahara, w sensie sucho. Dobra, mamy chromkę i zostaje nam ostatnia sztuka, czyli Murinus. Samica Murinusa. Kurde, powiem wam, nie mogę się doczekać, będę nagrywał aktualizację, bo później wam pokażę, jak wyglądają te pojemniki nowe, ale nie mogę się doczekać, aż tak gęsto zapajęczynuję cały ten pojemnik. To będzie po prostu masakracja. Serio, będzie zajebiste i pokażę wam to wtedy, ale na razie nie ma co pokazywać. Ostatnia sztuka, Murinus. Może mieć do mnie pretensje. Znam ją na tyle, że może nie być zachwycona. Jak każdy Murinus, kiedy grzebie mu się w gnieździe. Są rzeczy ważne, ważniejsze, pewne rzeczy trzeba przełknąć. No i wiecie, jak to jest. Spróbujmy jakoś to... Okej, okej. Dobra. Nie jest... Dobra, jest coraz gorzej jakby. Okej, chodź tu mała. Chodź, tak jest. Już, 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 już. Okej, przesuńmy teraz tylko to do brzegu. Tak jak było. Ekstra. Tutaj na dobrą sprawę po prostu przeniosłem gniazdo. Nic więcej nie ingeruję, dlatego że no szczerze nie mam nawet z czym. Ale jak wrócę już sprowadzając całą resztę rzeczy, to na pewno uzupełnimy te pojemniki o jakieś fajne gadżety, żeby możliwości było jeszcze więcej. Ale myślę, że i tak Murinus, jak to Murinus, tak jak moja samica, czyli pajęczynuje mocno, poradzi sobie na pewno z tym pojemnikiem i też go gdzieś tam będzie pajęczynować w swoim tempie.
A więc teraz zapraszam Was bliżej, spróbujemy je otworzyć, pokazać Wam te pająki w takiej pełnej okazałości przy naturalnym świetle. Warto podkreślić, dlatego że nie mam tu jeszcze lamp, nie przewiozłem ich, a więc podjedziemy sobie bliżej okna, aby to naturalne słoneczko, którego nie ma, ale naturalne światło rozproszone, wpadało i pokazywało te piękne, piękne kolory tych oto zacnych pajączków. A więc zapraszam Was do oglądania. Mordeczki kochane, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, czy... Znaczy gówno widzicie, ale dajcie znać, czy to, co się tutaj znajduje, czy to już jest dla Was jakaś fajna, ciekawa zapowiedź, czy nie do końca, ale podpowiem. Patroni widzieli już całość, ale jeszcze nie skończone, bo jeszcze sam nie widziałem skończonego, bo jeszcze nie skończyłem. W każdym razie, jeżeli chcesz zostać patronem, link w opisie. Zapraszam Was oczywiście do nas na sklep, gdzie możecie wyposażyć się we wszystko, czego tylko zapragniecie w świecie terrarystyki, a nie tylko, bo też dla Waszych psiaków, futrzaków, innych ptaków znajdzie się coś specjalnego. Oczywiście pajączki, jak na przykład Murinus, jest dostępny u nas na sklepie, także nie czekajcie, możecie sobie śmiało zamówić takiego pajuna do siebie. Przypominam jeszcze raz, targi w Rybniku i targi w Poznaniu. Jestem tam, także mam nadzieję, że się widzimy. Sobota Rybnik i niedziela Poznań. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie koniecznie subskrypcję. Obiecuję, że jak tylko się tu przeprowadzę, czyli z dniem 1 kwiecień, regularność będzie idealna, jakość będzie idealna, dam z siebie 300%, dam z siebie bez kitu full, żeby dostarczać Wam tylko zajebisty content i naprawdę przysięgam Wam na wszystko, dam z siebie 300%, abyście byli zadowoleni, abym ja był zadowolony, bo ostatni okres po prostu ten pół na pół, trochę Rzeszów, trochę Lublin, Trochę sklep, trochę to, trochę tamto. To mnie po prostu wykańczało, nie wyrabiałem się, ale obiecuję, że za moment już wszystko wróci do normy. Także jeżeli chcecie mnie zachęcić, koniecznie zostawcie suba, zostawcie komentarz. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać w komentarzu właśnie, czy się podobało. Trzymajcie się. Yo!